Witam was z tej strony Sabal z naszej ulubionej serii na serwerze, na którym nikt nie gra, czyli oficjalny serwer Jerakeen, to jest, przypominam, tymczasowy serwis. I pierwsza taka mała rzecz, bo niestety w poprzednim odcinku wspomniałem veksi, tak sobie zrobiłem to dla jajec. Mi się wydaje, że wiele osób nie podłapało tego żartu i zostałem ściśnięty przez niektórych w komentarzach, że jak ja mogłem wspomnieć o niej w odcinku, że ja się do niej nie umywam, to jest bogini, no to jest najlepsza w ogóle youtuberka w dziejach, ledwo nagrała i mnie już przebiła, czy jakieś tam inne teksty, żeby nie było, ja do niej nic nie mam. Nieraz do mnie nawet pisała o jakieś tam porady, nieraz nawet odpisywała głupio na inne komentarze pod swoim kanałem, żeby mi usiadła na kolanach albo jakieś tam inne, wiecie, takie śmieszne sprawy. Więc ja nie mam o to pretensji, ja razu nie mówię, że brzydko się na mnie patrzy, czy coś w tym guście, nie? Więc no nie przesadzajcie, ziomy, bo naprawdę bycie simpem w 2021 to już jest taka trochę patologia, mi się wydaje, ale to jest moje zdanie, nie każdy takie musi mieć, nie? Więc taka mała dygresja, żeby nie było, bo mówię, parę komentarzy śmiesznych było, musiałem parę osób zbanować, bo im żyły na dupę popękały ewidentnie. No i żeby nie było, żebyście mieli jakąś motywację, bo ja was rozleniwiam, nie wiem, 800 łapek w górę i kolejny odcinek za, nie wiem, 3 dni, albo coś w tym guście. A jak nie, to będzie odcinek z New Worlda, to co uwielbiacie po prostu tą greczkę, nie? W ogóle muszę tą serię dokończyć z tego New Worlda, bo wstyd. Pierwszym itemem, który zajmiemy się w tym odcinku, to będzie tarcza. No i tutaj jest taka mała aluzja z mojej strony. Walnąłem prawie 30 zmianek w tą tarczę i nie weszło mi ani razu NNO. Pomału się zastanawiałem, czy Gameforge usunął w to w jakiejś aktualizacji, no ale to było zbyt głupie i raczej byłby chaos i pewnie wiadomości TVP by o tym nagrały, bo taki news jak stąd do Warszawy. No niestety nie miałem pecha, nie wiem, no ja potrzebowałem NNO, żeby wyekspić sobie V3, żeby wyekspić sobie postać potem w grocie, ewentualnie w AV1. Wiadomo, że magistraty na zinach by mnie dobiły i dlatego nie mówię nawet o AV2, bo to nie ma sensu, ale no mam jakąś taką tarczę, 10 bloku i na diabły, ja ją zostawię, tam jeszcze Yangi są. Te Yangi mi są zbędne kompletnie, nigdzie tego nie użyję, ale ogólnie jako, można powiedzieć, podstawa jest ok, tylko mówię, no bez NNO, mam nadzieję, że ja przeżyję na tym spocie z pająkami, mimo że mam dużo na ogień. Ale jedyny plus tego wszystkiego, że właśnie pozbyłem się tego przeklętego riba, spaliłem go u Kowala, w ogóle ma inne średnie, bo ktoś chciał mi go zmiksować, bo miał jakieś tam ekstra zielone zmianki na 30 levelu. No powiedziałem, proszę bardzo, proszę bardzo. No i nic nie weszło.
Ale no nie ma tego riba, nie? Więc no to jakiś plus jest, bo tyle ile bodzi na to wydałem, jakbym te bodzie sprzedał, to pewnie bym już bił aurę na G, nie używając tym shopa, nie? Ale to już tam walić. No i nawet policzyłem sobie te zmianki, 62 zmianki na tarczę mi poszły i ani razu NNO nie było, ani razu, więc nie wiem, o co chodzi. Nigdy tak nie miałem. Wiele razy miksowałem tarczę na globalu, ale nie wiem, czy jakaś aktualizacja była i faktycznie ratio się zmniejszyli, czy ja miałem takiego pecha. No tak wygląda, 20 diabły, 10 bloków, 20 yangi. Brzmi fajnie, ale to jest tylko bojowa. Ja też sobie nie wyobrażam, żebym miał ulepszać tego albo tarczę na 6.1. To jest niemożliwe, jak takiego sokoła albo coś, bo nie ma w ogóle botów nawet na tym serwerze, nawet nie ma ludzi, nie? To już nawet nie chodzi o boty. Bo wiadomo, fishboty są potrzebne na starcie, przynajmniej dla nas graczy, no bo są perły tanie i tak dalej, można jakoś EQ sobie wbić. A jak nie ma w ogóle ludzi, co nawet to dropią, zwykłych, takich wiecie, maciusiów, no to co ja mam wtedy zrobić, nie? No nie wiem, co potem zrobię. Będę latał chyba z broniami plus 6 i z tarczą plus 6, chyba że zrobię sobie dropa i będę 3 dni specjalnie dropił księgi klątw tylko po to, żeby spalić na przykład, nie? No, nie wiem, co mam o tym myśleć. No i przyszła pora, widzowie, na to, co uwielbiacie najbardziej, czyli pakiety z aurami, z księgami, tam są zaranki, jakieś tam teleportery, właśnie te eliksiry do expa, no i księgi. Oprócz tego jeszcze rady i exo, chyba exo 20, rady 10, z tego co pamiętam. Można tym handlować, więc wow, oprócz zaranek, nie? Albo możesz handlować całym pakietem, albo poszczególnymi rzeczami, ale oprócz teleportacji i zaranek. To już trochę zrobiłem błąd później, że nie otworzyłem jeden pakiet na szamanicy i będę musiał kupić w przyszłości. No ale jak to wyszło w sumie, bo to was pewnie ciekawi. Więc w pierwszym pakiecie miałem 4 aury, w drugim pakiecie miałem 3 aury, w trzecim pakiecie miałem 5 aur, w czwartym pakiecie miałem jedną aurę, w piątym pakiecie miałem 2 aury. Reasumując, nawet nie jestem w połowie do G, jeżeli chodzi o aury. Ale żeby nie było, ja szybko to raczej wbiję, bo cena samej aury jest ustabilizowana. Nawet jak to nagrywam 7 grudnia, to cena tej aury jest taka sama. <laughs> Naprawdę. Czy widzieliście kiedyś serwer jakiś globalny, że ponad po tygodniu od startu aura kosztuje tyle samo, co praktycznie na starcie? Ja nie widziałem, ale tak jest. Możecie mi nie wierzyć, ale tak jest. Później wam to udowodnię może w trzecim odcinku, bo to nagrałem. A to nie jest tak, wiecie, chronologicznie, ale tak właśnie bywa, więc reasumując, zostało mi około 30 aur ponad do wbicia. Zakładając, że każda kosztuje po 1,5 miliona, no to nie wiem, 2 dni zbierania złomu specjalnie po to, albo przy okazji ekspienia na V3, V2 i ES-a, nie? No co to jest 10 milionów V2? No to są te same dzwony albo jakieś tam, wiecie, nawet wejść sobie tak dla pały tylko po to, żeby wyjść ze złomem. No to jest kwestia czasu, nawet sobie wbiję berserka. Mógłbym wbić błogosławieństwo, ale ja jestem noob, wojownik, dywan, body.
Muszę mieć berserka na G, bo nie zasnę. No i dobra, jesteśmy w V2, znaczy dokładnie V3, żeby być takim, wiecie, dokładnym człowiekiem. Mam 74% na ogień, brakuje mi niestety w zbroi oraz w hełmofonie. Chodzi mi o kostium, fryzura oraz kostium. Wiadomo, to Yangi żera, bo każde miksnięcie kosztuje 400k Yangów, a na starcie to jest duża forsa. Jak aura kosztuje po 1,5 miliona, to sobie policzcie, że wymiksować coś, co ja bym chciał, no trochę by mi zeszło. Więc na razie no nie mam takich funduszy na to. No i sobie padłem. <laughs> Stasowałem całego spota na ryj, no i padłem jak ten debil, nie? <laughs> Nie spodziewałem się trochę tego, żeby nie było, bo też damage mam słaby. Wiadomo, rip taki C, średnie takie C, a no wiadomo, jest plus 9, bo mi ktoś go dał. Ale no, musiałem brać potem jak noob po parę grupek. Potem się wkurzyłem i zrobiłem parę zmian, zaraz wam je pokażę. No i ta moja jedyna zmiana, jaka mogła być, to jest oczywiście pomoc w item shopie. No i co ja mogę zrobić z tym, żeby to bardziej ustać, bo ja używałem już tych setek, znaczy nie setek, tych buffów do obrony, już zapomniałem, jak się nazywa, Boże, nie pamiętam, mam sklerozę, ja, chyba to jest ten wiek, że na niedługo Prostamol Uno będę musiał brać na noc, żeby w ogóle pała mi zaczęła stawać. Więc tak, kupiłem odporność na żywioły, taki jest talizman, bodajże, to tak to się nazywa, daje 10% odporności, założyłem zbroję, też miałem 10% odporności tam. No i wyszło na to, że już mogę spota ustać, tylko że mój damage daje jest słaby i ja biję strasznie długo to po prostu, no ja nie wiem, co mam zrobić, w sensie do rogu to będę brał oczywiście, bo teraz to tak testowo sobie na środku stoję jak typowy wojownik. Ale no damage'owo strasznie to długo trwa, jakbym instalował Windowsa 9.5 na komputerze na jakimś najnowszym, nie? No coś tam niby bije, coś tam niby odrzucam, ale wiecie, mógłbym kliknąć spację i do kibla wrócić i dalej bym pająki te klepał, nie? No sami widzicie, jest trochę strasznie. No i to, czego nienawidzę w tej grze, czyli miksujesz itemy, które były ci potrzebne wtedy, kiedy nie są ci potrzebne. <laughs> Przypominam, że ja mam zbroję 10 na ogień, nie? Ja tam w to prawdziwe zmianki walnąłem, chyba z 20 na tą zbroję i mi nie wyszło 15 na ogień. A tutaj? <laughs> Pluję na tą grę codziennie jak wstaję, po prostu i tyle. <laughs> Niecałe paręnaście godzin później ekspienia, już mam prawie level 6.0, zostawiłem na autołowach, poszedłem sobie spać i samo się wbiło. No i z tych yangów, z tego, że mi biło, bo ja nie miałem tego peta, co drop mi podnosił niestety, zdobyłem na paręnaście aur, praktycznie. To przez noc ta cena dalej jest ta sama, 1,5 miliona. No i prawie zaraz będziemy mieli na G. Z tego co pamiętam, potem po tym przeczytaniu brakowało mi chyba z 15-16 książek. To nie jest dużo.
Dlatego mówię, że takie jedno ekspienie już będzie aura na G. A berserka wbić to ile berserk kosztuje? Po 50 tysięcy, 100 tysięcy? Strasznie łatwe to jest, widzowie. Dzień później znowu stać mnie na aury i znowu sobie czytam. No i za chwilę aura G. <laughs> I nawet tyle kasy nie walnąłem. W sumie głupi byłem zawsze, bo zawsze kupowałem chyba z 8-9 pakietów, czyli prawie 2 razy więcej niż wtedy, niż dzisiaj. I w sumie to samo wyszło i nawet zaoszczędziłem trochę tych SM-ów. Kurde, gdyby człowiek wiedział wcześniej, ale człowiek głupi jest. No, raz musi być to G, musi, musi, bo nie zasnę. No i proszę bardzo, jest! Aura na G, na serwerze, na którym nikt nie gra. To jest takie osiągnięcie, że ja go sobie piszę kiedyś do CV. Co pan kiedyś robił, panie Sabalski? No co ja robiłem? No grałem na serwerze Hamachi oficjalnym. Wbiłem sobie aurę na G, bo mnie było stać. No taki jestem bogatym człowiekiem, a składam CV do McDonalda, bo takie moje ambicje są, no. <laughs> No naprawdę. <laughs> Aż mi jest smutno, nie wiem, wy nie widzicie mojej mordy, ale uwierzcie mi, że płaczę, kurde, w środku, że <laughs> mu aurę wbiłem na takim serwerze. <laughs> I to jeszcze tymczasowym. I tym pozytywnym akcentem, bardzo depresyjnym dla mnie, zakończymy ten odcinek, bo niestety nie jestem w stanie robić długaśnych odcinków, bo to nie jest Sems, aż tyle tutaj nie gram, no nie mam motywacji, bo jedyna rywalizacja to jest inny grubas, taki jak ja, czyli Wojtek Tasmania, no i tam gramy, ale nie ma o co rywalizować, no nie ma, no z kim i o co, nie, więc ale są odcinki, są materiały, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał, pamiętajcie o łapkę w górę i w komentarzu, bo jak nie, to was znajdę.